3M Company to jedno z największych amerykańskich przedsiębiorstw prowadzące zdywersyfikowaną działalność przemysłową i operacyjną w 65 krajach. Produkty firmy dostępne są aż w 200 krajach na całym świecie w 5 sektorach produktowych: ochrona zdrowia, produkty konsumenckie, bezpieczeństwo i reklama wizualna, przemysł, elektronika i energetyka. Koncern wykorzystuje aż 46 platform technologicznych, dzięki czemu każdego roku rejestruje ponad 500 nowych patentów. Polska filia 3M istnieje już od ponad 20 lat.
We employ today 1.7 thousand employees, and we have invested in Poland in the last 10 years more than $400 million.
Na dzień dzisiejszy zatrudniamy w Polsce blisko 1700 pracowników. Przez ostatnie 10 lat zainwestowaliśmy w Polsce ponad 400 milionów dolarów. Innowacje są dla firmy 3M niezwykle istotne.
Innovation is very important for 3M.
Potwierdzeniem wysokiej pozycji i doskonałej reputacji jest przyznanie firmie 3M po raz kolejny wyróżnienia w prestiżowym rankingu Perły Polskiej Gospodarki na uroczystej gali, która miała miejsce na Zamku Królewskim w Warszawie.
Cieszę się, że firma 3M spełniła po raz kolejny ostre kryteria ustanowione przez ekonomistów.
Siła firmy tkwi w unikalnym połączeniu wzajemnych inspiracji, pasji i kreatywności jej pracowników. Firmie udało się zbudować stuletnią tradycję prowadzenia działalności gospodarczej w oparciu o bezkompromisową uczciwość i transparentność.